Siema, siema.
Witam, witam, siema, siema, dobra, elo, kurde, no.
No kurwa. Siema, jest ze mną Mosiej, Wróbelki, Tomek oraz Houdini.
Czy ma być kulturalnie, tak?
Tak. Jest normalnie.
Ale idealne hasło na niekulturalne, no po prostu idealne.
No.
Czekaj, ja już piszę odpowiedź.
Piesek.
<laughs>
Nie, proszę, daj mi narysować to, proszę.
Ja już napisałem odpowiedź. Jezus.
No ej no.
No. Weź normalnie obycianie.
<laughs>
Jezu, co to jest?
Kolejny robię jakąś górę.
Ty.
To są muskuły, no nie?
To jest.
To jest jakiś muskularny typek.
Tudzian. Nie Pudzian, tylko Tudzian teraz będzie.
Nie, skojarz z tym, co wcześniej narysowałem.
Ja nie wiem, co ty narysowałeś. O matko. Ty. Tudzian. Jest Tudzian na stówę. X.
Nie, to jest T i to jest Y, to jest to drugie.
Nie wiem jak. Nie. Mhm.
Twardy. No i powiedz
Dobra,
mi, że to nie było idealne.
No.
dobra, walę was na łeb teraz, nie?
O ty kurde.
No ale twardy przecież było idealne.
Kulturki trochę, gałganie. No znowu się zaczyna. Który to? Tomek.
Tymek.
Tu mogłeś narysować żelki z Biedronki, bo one są twarde.
Kreski. Krecha.
Tak, czekajcie, narysuję wam dziewczynę, jej kreski.
Dawaj. Koło.
No.
Dobra, tu macie kreski dziewczyny, a tu jej oczy.
HXD.
Teraz jedźmy z normalnym hasłem.
No.
<laughs>
Czekaj, bo to będzie parę. Jak mam to zrobić? A! Nie wiem, man.
Co to jest?
<laughs> Czekaj, nie mam pomysł.
To nie jest rozklapiocha?
To jest wielkie ogólnie i pływa w wodzie. Wielkie!
Dobra. Easy.
Ha, easy.
Kurde.
Pierwszy.
Idzi.
Easy.
To cię muszę zjeść.
Ej, to miało być.
Mięsożerne.
Bo mu, kurde, coś dorysować.
Wieloryb, szybko.
Płetwę mu jakoś, znaczy ten...
O, trafiło.
Na górze ten kurwa mu dorysować, a nie. Ja pierdzielę.
Poprzednią grę jakbym ja wygrał, no nie, ale uszanowanko mnie wyrzucił, więc go zabijcie w komentarzach.
Jej. XD.
Ty sam wyszedłeś, a nie.
Nie, bo było pisane, że kick, you are kicked, coś tam.
A to nie ja. Akurat to nie ja. Dobra, easy. A nie. No, krocze. Co to jest? O Jezu. Nie?
Ej, my ziom.
Miejscowość tego, oto tego. No.
O pierdolę. Co za gałgan.
O, ej.
Co to jest?
Co to jest?
Czyli miasto. A co wcześniej pisałem?
Jest to tego.
Podpowiem na 5. Albo potem teraz.
No to wiem, jest na górze.
Bagieta! Bagietki!
No co?
Paryż.
Jeżeli popom.
Paris!
On jest... Dobra, walcie się. Ja wam nie podpowiadam już więcej,
Bagieta!
No to jest masakra.
nie?
Bagieta!
Czy to wyglądało? Miasto miłości, ja pierdzielę, nie wiem, jak tego doszliście.
Ja po wieży. Ja powiedział, że miasto, gdzieś to się znajdują, to już doszedłem.
Ja myślałem, że to jest rakieta, no nie?
Walić was.
O nie, przystanek. <laughs> Szybko. O Jezu.
Cicho.
I easy.
Dobra.
Easy.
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 To taki rower z tego jak kurde ze mnie, kurde youtuber teraz.
No właśnie. Ej, stary, to wygląda jak jakiś BMX, no nie?
Aha, dobra. To wygląda jak rower.
Co to jest?
To jest krowa.
To ma silnik,
Co to jest?
To jest krowa.
podpowiem już.
A Tomek napisze motorower, no nie?
Motorynka.
Co to jest?
No jest, stary, się zdziwisz.
Nie wie.
No dobra.
Motor. Ja nie mogę.
Co to jest?
<laughs>
Motocykl. Dobra, niezły motocykl.
To właśnie ja też się zdziwiłem.
O! No, niech będzie.
Rower jeszcze z tą ramą odstającą do siodełka, nie?
O,
Motocykl, polecam.
Co takie długie? Ty nie masz serca.
mi.
Boga w sercu nie masz.
Ale wy jesteście źli, ja wam nie odpowiadam nic.
O kurde, nie to.
O, hamburger.
Jo, hamburger, kurwa.
To jest suszarka.
<laughs> Wyszło mi jak nie wiem. Dobra, żądam się.
Co to jest?
Ale
Jezus, ja wiem,
Lody?
przyjemno, żeś dowalił.
czekaj.
Dziura? Bałwan?
<laughs> Jaka duża!
Pała?
<laughs> Jimi Hendrix.
Gitara, ale z czym?
No gitara, no do czego jest podłączona?
Easy!
Jezus. No tyle?
Duża gitara.
No easy to jest.
Starajcie wy.
Co to jest?
<laughs> To niezły ty.
Wróbelki, ty jesteś naprawdę 0 IQ na minusie.
Widziałeś to ksiądz Rafał?
No.
No ja pierwszy zgadłem.
No wiem, ale spójrz sobie, co są wróbelki.
Starajcie, nie gadam z wami.
No tak, widziałem. Gitara elektryczna.
Weź mi gitara elektryczna.
Na odwrót. Wróbelki na odwrót się pisze, a nie. Gruby ministrant, suszarka, <laughs> Jimi Hendrix.
No. No.
No nie.
To ja.
No nie. Kotek. Piesek. A. Kurde, się boję, że powiem wam hasło zaraz. O nie.
ANS.
Kurde, szybko. XD, serio?
Tak, tak, serio.
Co to?
Arena Skilla. Hashtag Arena Skilla.
Domino! Co?
No stary. Tak.
O co chodzi?
Ej!
Majer, admin serwera Hide and Seek na arenie Skilla.
Co?
Domino.
Skąd ty się tu wziął?
Ej, skąd ty wziąłeś to hasło, ziom?
Normalnie.
Domino! Dobra.
Mogłem napisać to słowo na D, no nie?
Co ty miałeś za regułki do wybrania?
Ej, kto to miał hasło teraz?
To ja, Houdini.
Houdini mogę teraz do odcinka dopisać, że był ten Domino na odcinku.
No dobra.
Tak, no dzięki mnie. Napisz, że to dzięki Houdiniemu, a nie jakimś tam Tomek, frajer.
Plus jeden.
O, tak, frajer.
Łokieta.
Uuu, kulturki, gałgany.
O, +1, dobra, kastraty.
Nie, no żartuję, Tomek, my to kumple.
Zapraszam na Detrana, podcwaniakujcie.
My to kumple, Tomek. Spokojnie.
Dobra, kulturka, gałgany, a nie.
Zapraszam.
Perwik będzie na arenie.
Jedynka czy dwójka?
Ta. Dwójka.
Na słaba.
Dwójka lepsza.
Jedynka.
Dwójka lepsza.
Słoneczko.
Jedynkę to ty z biologii ostatnio dostałeś.
Zabawa słoneczko.
Gdzie jest ten kolorek?
Co to jest?
Jezu, co to jest? Pogodynka.
Powiedz, gdzie znajdę kolorek, będzie super.
Weź daj pierwszą literę.
Nie ma ty co? Pff. Naprawdę teraz mi dowaliłeś. Nawet nie mam pojęcia.
<laughs> Na F.
No wiemy, F nie ma T.
O.
Piutko.
Fotografia, kurwa.
Jezus, chciałem napisać to,
A,
Pisałem.
no nie?
fotografia. Fotograf.
Punktów nie dostaniesz za to.
Kurde, chciałem zapisać, no nie?
Właśnie to już pisałem.
Dlatego jak rysuję, to mówię, co rysuję mniej więcej. Bo szybciej.
Dobra.
O nie, wróbelki wybrane trudniejsze hasło, jakie może być. Oj, panie.
A ja zawsze biorę takie łatwe. No domino to jest łatwe hasło.
Chwila, chwila.
Domino. Ja takie pierwsze major, a potem takie nie.
Jakbym napisał Tomek, jakby Tomek.
<laughs>
O, idealnie. D jak...
Degrad.
Jak Dengu!
Kurde. Co to?
Zobaczcie na TS-ie, co napisałem.
Nie, bo jest odcinek.
Tak. Ty nie możesz.
Nie jest odcinek.
Jezus. To musi być na odcinku.
Ja potem spojrzę. Nie. Nie będę montował.
Ten jak natural napisał skargę na Tomka.
O nie.
Easy, easy.
Co to ma być?
To jest, kurde, dziecko.
Nie wiem. Ja się zgubiłem.
Ej, to jest easy, naprawdę.
Na mózg to porobiłem.
Ja nie wiem, co to jest nawet.
To jest telefon komórkowy.
Konsola jakaś. O matko, nie, nawet nie zdążę napisać. Nie dotykam się tego już.
No szkurde,
Mosiej ma
Szybkie
no!
szybkie palce.
palce.
Znaczy ja napisałbym. Aż...
5 sekundy, no! Ja gram z wami, patrzcie ile mam punktów. Walcie się na łeb tyle.
Pierwszy.
Ja mam 1000 więcej punktów od ciebie, no nie?
Kurde, nie udało się. <laughs> Serio? Powodzenia. Ja nie zgadnę tego. Jakie hasło dajecie?
Tylko daj ten. Czekaj, zaraz ten. To jest ta postać, wiem, to jest ten z horroru.
To jest jak ktoś krawat. To jest jakiś krawat. Nie, to nie jest z horroru. To jest krawat.
Hitman.
I kim jest ten model? I kim jest ten model?
Jak?
Kim jest ten model? No tak, uszanowałem go, ale... No tak, tylko że kim on jest? W tym sensie. O, właśnie.
Easy. Ty jesteś premier.
<laughs> Ale chciałem dla pewności to napisać.
Co to jest?
To jest Wołodymyr Putin.
No, było na V2 grać.
Władimir. Napisałem nawet.
Jest Władimir.
No kim jest Władimir Putin?
O Jezu, jaka twarz.
To jest prezydent.
Premier. <laughs>
Prezydent.
Premier napisał. O, uuu.
Uszanowanko, lecimy jak łeb w łeb.
Kusi mnie wziąć jedną rzecz, ale... A dobra, nie będzie to. To żeby było widać. Co ja rysuję? Nie będzie tak. <laughs> Przepraszam, nie o to chodziło. <laughs> Będzie tak, o, żeby było widać, że to jest ten, o. Nieważne, że ma wielkie...
Super. Co to jest?
Mario Bros.
Postać na razie. Mała główka, małe oczy. Ale na główce się nie trzeba skupiać. Powiedzmy, że on jest bez skarpetek, nie? W spodenkach. I tu ma taki
Jakaś postać.
u nogi coś ma. Takiego... To się tak często zahacza.
Czekaj. On miał. Ej, zapomniałem.
Taki u nogi, co macie na palcach u nogi?
Paznokcie.
No. <laughs> To znaczy to...
Paznokieć u nogi. Nie, nie.
On tak, tak.
Na. A. Ja? To jest nie jest. Nie zdążę. Serio.
A, szybkie palce!
Nie zdążyłem.
Szybkie palce.
Szybkie palce.
Co to jest za hasło jakieś czeczeńskie?
Miałem paletę i Hulka, ale mówię, paleta będzie za łatwa, Hulk będzie za łatwy.
Ale on ma śmieszne palce.
<laughs> Cicho. Musiałem, sorry. O nie. Hashtag 1. Dawaj hasło, a nie. Puchar.
Nie chodzi o puchar, tylko chodzi o to, przez co się go zdobywa.
Czekaj, co wy tam macie?
Łatwo.
Nie, nie wiem dokładnie, które...
Ej, bo ja sobie...
Zależy od dziedziny wszystko.
Ej, ale uszanowanko ma rozkwirę. A ja sobie siedzę na Messengerze, po czym wy mówicie, po czym się go zdobywa, ja z taką normalnie.
To nieźle, wróbel.
Zależy przez co się zdobywa, bo w piłce nożnej jest przez mistrzostwo, w walce jest przez pojedynek.
Tomek, widzisz. No dobra, już myślałem.
Dobra, już.
O Jezu.
No podpowiedź masz wróbelki, co napisać.
Wiem już.
No właśnie.
Nie zauważyłem tego. Nawet napisem.
Uszanowanko, 25 punktów więcej masz.
Ej, dobra, nie dam znowu z tą buźką. Nie no, ty. Nie, dobra, 1000 IQ leci. A.
Nie. Kurde.
Czekaj, ja to dobrze zrobiłem?
Teraz będzie.
<laughs>
Kurczę! Ale wielki umysł myślę podobnie.
Co to?
Ale fajnie, fajnie.
Co to jest?
No co on robi?
To jest talerz.
Co on robi?
Śmieję się.
No właśnie, czyli talerz.
No, fest.
No. No co on robi?
Co to jest?
Jak odwrócić sobie?
Co? Nie wiem.
Ale.
Uśmiech, gałganie. Nie ma tak łatwo. Ucieczka od drugiego miejsca.
Nie, zaraz się rozstrzygnie.
Dobra.
Teraz będzie tryhard.
Przystanek.
Myślenie.
Kurde. Messenger. Kurde.
O.
Kurde. Co to jest? Deskorolka. <laughs> Fake taxi, wiedziałem, że ktoś to napisze.
Jak to się nazywało?
Jest! Easy.
Ja zapomniałem, jak to się nazywało.
Pisałem to dwa razy. Nawet trzy. Easy. To, co on robi. Czynność.
A, holować przez...
Holować!
Ja pierdzielę.
Bueno.
No i wygrałeś, uszanowanko, GG.
Pomysł.
Bęgi.
Random wygrał.
Super. Gdzie
Gdzie jest pieseł?
Piesek wygrywa.
No chyba teraz nie zgadniesz.
Przegrywa.
Wiem już, co to jest. <laughs> Jakbym to zgadł.
Stop, przemocy w rodzinie. Ja się dławię.
Nie jest to stresos już.
Papryczka chili.
O!
A tu jebzgat.
To jest jak sześciopak.
Chili sos.
<laughs> Chili sos.
Leszek.
To jest taki karateka.
Pudzian.
Taki baran. Nie wiem, jak to zrobić. O, brawo.
XD.
Co co?
<laughs>
Karateka.
Kogo znacie z karatekę ogółem? Postać jakąkolwiek.
Ja jestem King Karate Mistrz.
No właśnie, kiedyś to było.
Jezu.
King Karate Mistrz.
Mistrz. Postać, aktor. Karateka, aktor.
No nie wiem, czy karateka, no to on jest
Rebelki. No aktor.
No nie wiem, no.
bardziej, on chyba to kung fu ma.
Boruce.
Buruce Ly.
Skąd miałem wiedzieć jak?
O! O!
No i GG, uszanowanku, chciałbym teraz zgadnąć chyba od razu.
Ej, nie. Mac, oglądał ktoś Bladiego kiedyś?
No
Ta, no,
U Skribbl.io?
ja.
oglądałem, no.
Skribbl.io oglądaliście u Bladiego
Tak.
Ta, no.
te?
Oglądałem.
Ta, no.
To jedziemy.
Czekaj, załącz sobie odcinek na telefonie, czekaj. Czekaj chwilę, no czekaj.
A do czego to jest nawiązanie?
Do odcinków Bladiego ze Skribbl.io.
Aha.
<laughs> Nikt nie wie?
Nie mam pojęcia.
Nie mam pojęcia.
To powinno być tu.
<laughs> Ten co zrobił, chłop? Ej, ty, Jezus.
Wiem!
Bo Bladi zamiast narysować <laughs> ogon, to narysował skrzydła.
Dobra.
Ja nie mogę!
Tak.
Zobaczyłem sobie ten odcinek, ciekawy.
Ja
Czekałem na to hasło 1000 lat chyba.
Dzięki, dzięki bardzo.
Dzięki za gierkę.
Bardzo dzięki za gierkę.
Siemaneczko.
Halo, halo.
To co? To siema, siema,
Siema.
Do widzenia, do
Cześć,
subskrybujcie,
widzenia.
cześć.
lajkujcie.
Cześć.
Dobra, siema.
Do widzenia.
Czekajcie na następnych odcinków. Cześć, cześć.